Co masz?
Gocza, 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 tak jest, jest.
Brawo.
Yes!
Lol. W samochodowej też tak jest, że jak pojedziesz inną drogą, no to Przestawia, no to co mówisz?
Wiem, Magda.
Ja się wożę, bo nie mam jeszcze swojego samochodu, a nie chcę uszkodzić czyjegoś.
Niech on skończy pierwszy, bo ja chcę Rihanę posłuchać.
No wiadomości są.
To go przewiń.
Jak?
F.
Wojtek!
<laughs> Nie wierzę, ja pierdykam. Ty jesteś głupi jak but.
Ulka prowadzisz.
No zapomniałem o tym.
Ulka, stój. No stój.
Chodź, Maciek.
Idę.
Jak tu przejść na pasażera?
Wysiądź. Co to? Jak wyglądam?
Wojtek, co ty masz na sobie?
Maciek?
Magda! O, Wojtek, kara w imieniu księżyca. O, ciokio?
Maciek?
No.
Kona shopping.
I like shopping.
Wiecie, gdzie to jest?
Ja mam czapę z dachem.
Strasznie wczoraj zachlałem. Paliłem blanty do 5 rano. Film mi się urwał, jak leżałem w rurze. Teraz mnie krzyż napierdala.
Nie mogę wejść.
Razem nie przejdziecie, pójść Magdę pierwszą.
No idź.
Ale krocz tak powoli, nie nadepnij mi na kielce.
Czekaj, czekaj, trzeba tak zrobić. Czekaj, czekaj, czekaj.
Zatańczmy!
Czekaj, czekaj, idę, kroczę powoli, poczekaj.
Co ty mi robisz?
O, no.
Czemu ty jesteś z siatką, Maciek?
Złowiłem rybę. Złowiłem foczkę. O. No ja się boję, że go znowu położę. Jezu, ja go zabiję, ja go zabiję. I z tą siatką. Sprzej mi z tym.
To jest mój ulubiony funny moment. Jaki oglądam.
Jeśli to weszło i wbije. Nie, co ja zrobiłem? Ja pierdzielę, sorry.
Nie zaliczono. Co ty zrobiłeś?
Chciałem schować podwozie G, a nacisnąłem F.
U mnie na live też lecisz.
I to mnie też.